Zagruntowane? Zagruntowane, bo w ostatnim odcinku, który jeszcze nie dodaliśmy, było gruntowane, więc już nie ma potrzeby. Dawaj ten kamień, otwieraj to.
Co mi się tu skraca?
No to proszę.
No co, chciałam zobaczyć.
Nie no, bo wiesz, no chciałem dzisiaj ile się da, to tyle ułożyć, tak, tą ścianę.
Klej. Jaki się miesza?
No, to jest gotowy klej do płytek. A co z nim się dzieje? Twardy?
Nie wiem, czy się... O, no dobra, mieszaj ten. <laughs> Albo mogłam większy wziąć to. Nie wiem, czy to się...
Dobra, spokojnie się przemiesza, włączymy większe obroty. No stoi długo, bo to w sklepie pewnie stoi z pół roku. Oho, żeby bateria. Dobra. Jak stoisz i czekasz, żona.
Czytam. Czytam.
Dobra, to za chwilę, bo ty czytasz wolno. <laughs> Weź, okej, weź ten kamień poukładaj, zobaczymy, ile jest odpadu.
Ale dokładnie. A ja już mam ten, ja już sobie wzięłam ostatnio.
Żeby zobaczyć, gdzie się bardziej opłaca.
Cena jest chyba 75.
Tylko jedno w głowie mam. Nie?
No co, nas nie będziemy układać z żadnym nie?
A, nie chce mi się iść to myć. To tak weźmiemy. Na ścianę sobie nakładaj.
No właśnie, powiem ci, boję się, że...
Bo tak to upitolisz sobie to. A co to za różnica ściana czy tu?
Nie wiem. No właśnie, w sumie dlaczego ja tak robię?
No bo tak na płytkach się robi, że dokładasz na miejsce płytki i na płytkę.
No bo to muszę i tutaj, i tutaj dać?
No to tak robią niektórzy, niektórzy tak nie robią. Niektórzy mówią, że tak się nie powinno robić. Tutaj co internet, to wszyscy spece. Będziesz po tym chodzić?
No nie wiem.
To daj więcej, przyciśnij już lewo, prawo. Jeżeli nie jest to brudne, tłuste jakieś, to przecież to nie odpadnie. Tylko jedno w głowie ma. 6 i 7.
Powiem ci, że ciężkie są te płytki.
To jest kamień, kochaniutka.
No.
Bo źle sobie robisz.
Normalnie, ale co źle?
Trzeba było zacząć od góry, później połowie, na końcu, na końcu.
Kolano mi bolą. Nie masz nic takiego, żeby...
Na kolanniki?
No albo piankę jakąś, o.
Panelowa gdzieś była, albo karton. I jak? Masz gniazdko incognito.
Tak. Pod tym, nie?
No tak wyciąłem.
I tak będzie incognito, bo będzie za tym.
I tak będzie za narożnikiem albo za jakimś leżeniem, ale po prostu, żeby w razie jakby się zmieniła koncepcja, to żeby nie było problemów. Powinno ładnie spasować się teraz.
No ty mi powiedz i co?
No jak co? No mi się podoba, bo sam to kleiłem, jak ciebie nie było. I wydaje mi się, że bardzo dobrze to wyszło.
No.
Lepiej niż twoje.
Widzisz?
Już upaćkała, dopiero przyjechała już.
Nic nie uciapałam.
A ten klej biały?
A kto kupuje biały klej do ciemnych płytek?
Taki był. Poza tym nie pytałem, jaki ma kolor.
No. <laughs> A mogłeś zapytać.
No mogłeś. Akurat inne tematy miałem.
Ty.
Dobra, nieważne, wyschnie to będzie...
Chcesz się kłócić jeszcze? No?
Nieważne, po prostu to jest... Daltonista by nie poznał, o. O co ci chodzi?
No śmieję się, śmieję.
No, dobry jest. Jak ktoś umiejętnie to robi, to nie ma problemu z takimi rzeczami. Nie upaczka tego. Tylko że nie chcę nic mówić, kochaniutka, ale do góry to jeszcze masz kawałek.
No wiem.
Najpierw ja nie mam, to przynajmniej... No co?
No co?
Ej! <laughs> No będzie. No, <laughs> nawet nie chcę.
Zrobiliśmy 1/4 gdzieś tego.
Nie chcę patrzeć nawet.
Teraz jest dobrze, bo już jesteśmy na stojąco.
Chwilowo, a za chwilę trzeba będzie wchodzić znowu. Nie?
Nie, no rusztowanie jest, to ci rozłożę rusztowanie. Ja sobie pojadę do roboty w delegancję, a ty będziesz sobie działać, nie? Przy okazji wyczyść tą ścianę z tej cegły, bo chcę ją zrobić na ładnie, żeby był takim ale rodzynkiem, mocniejszym akcentem takim. Więc proszę ją wyczyścić.
I co jeszcze?
Zamówić balustradę.
Balustrada.
Zamówić schody.
Ja mogę zamówić.
Posprawdzać narożniki, albo jakieś fotele, albo coś tutaj. I zacząć układać płytki. Wyjeżdżam w poniedziałek, we wtorek wracam. Dasz radę?
W ciągu dnia?
Słuchaj, trzeba się uwijać.
Muszę mówić.
Dobra. Znacz mi co dokładnie, ile ci ucinać, to ci będę ucinał i będzie szybciej.
Nie no. Kończymy, tak?
I co? Koniec na dzisiaj?
No.
Prowadzimy to na dół.
To splować.
Koniec na dzisiaj, tak samo koniec dzisiejszego odcinka. Tyle udało nam się zrobić z ziemi. Więcej będzie trzeba już chyba z rusztowania.
No.
Ewentualnie ja jestem troszkę wyższy, to warstwę albo dwie przykleję, ale to już coraz ciężej jest.
Podnieść.
Tak, dlatego możecie napisać w komentarzach, jak wam się podoba nasza ściana. Wydaje mi się, że fajnie wyszła,
Aczkolwiek. Co?
aczkolwiek coś by może dodał. Krzywe? Nie, no nie ma na co zgonić. Fajny materiał. Tylko dużo roboty przy tym. I jestem ciekawy, czy wystarczy, ponieważ tu jest tyle odpadów, tu jest tyle, a my chyba braliśmy 1 albo 2 metry więcej, więc to jest właśnie zaskakujące, że tyle poszło.
No właśnie tak patrzę, szczerze mówiąc.
A odpadów praktycznie nie ma żadnych. Nawet bym powiedział, że to nie są odpady, tylko to są kawałki, które jeszcze będą do wykorzystania. Tu jakie są odpady, tylko tyle, ten kawałek. No i teraz odciąłem, no to wiadomo, jeszcze jak się nie wykorzysta, to będą odpady.
Będę robić. O, usiadłam się bardzo.
<laughs> Dobra, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo dawno nie było odcinków z naszego domu. Przeważnie wszystko jest z budowy, więc tak dla odmiany stwierdziliśmy, że damy Wam dwa odcinki, bo piszecie w ogóle do nas dużo na temat tego domu, kiedy będziemy go dalej wykańczać, dlaczego to się wszystko wstrzymało.
A nie.
Dlatego pod ostatnim odcinkiem Wam wytłumaczyliśmy, dlaczego te takie zmiany, takie zatrzymania tego było, tej budowy, takie opóźnienia.
No i kolejna sprawa, no też jeździmy budować te domki, to też rzadko, bo rzadko, ale w weekendy można tu pracować, bo od poniedziałku do piątku nas tutaj praktycznie nie ma. Dobra, dzięki jeszcze raz. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i widzimy się już niedługo. Możliwe, że w kolejnym odcinku, w którym będziemy kończyć ten kamień i będziemy tam próbować jakoś zamontować telewizję. Zobaczymy. Więc dajcie suba, łapkę w górę i widzimy się niedługo. Cześć.